Cześć, z tej strony dodomin, witam was w kolejnym odcineczku. Nie wiem, czy on jest chyba piątym, tak mi się zdaje, że to jest piąty odcinek z gry Telling Lies. Możecie zauważyć, że dodaję tutaj nowe słowo Mike. Skąd je wziąłem? Jeżeli klikniemy to i przyciągniemy jakoś tutaj do tyłu, to gdzieś jest napisane, że o, to ja mam po prostu mówić Mike, więc napisałem sobie Mike.
So what?
Oczywiście jakbym nie miał za dużo tych rzeczy do pisania, tutaj już widać, że trochę tych Mike'ów wcześniej oglądaliśmy w wcześniejszych odcinkach. Jest godzina 22:20. Jak się okazało, za każdym razem jak lecimy z fabułą do przodu, to się zmienia godzina. I też bateria się ładuje, ale to chyba tak nie jest takie aż ważne. Dzisiaj sobie wpiszemy śpiewać. Śpiewać. To będzie coś. Pamiętam, że coś tu było. Mamy dużo o śpiewaniu. To widzieliśmy. To widzieliśmy? No dobra. To to. Tylko że trzeba trochę przeskipować do tyłu, co jest niefajne. Szkoda, że nie można tak od razu sobie przeskipować. To by było dość lepsze, bo tak to tracę dużo czasu, bo to się nie skipuje aż tak bardzo. Chyba że jakoś się da. Tutaj może przyklepę. Nie, tu nic nie ma. Co jest dość problemem, bo na samym początku też może być coś ciekawego, tak samo jak było z tym Mike'iem. I się potem okazało, że z Mike'iem też są jakieś rzeczy. Oczywiście raczej dotrę do wszystkich rzeczy, wszystkich przynajmniej większości tych bloków, jakie nagrali, ale tak będzie mi łatwiej oczywiście. Bo może być tak, że potem jest coraz więcej oglądam tych filmików, czyli coraz mniej jest do znalezienia. Czyli no, mniejsza szansa, że coś innego znajdę. Dobra, gdzieś tu wchodzi do domu. Aha, ja też, no tylko tak też. Tak, pokaż, widzę. A o, ciekawe co widzi. Zadziwiony. Ta mimika jest naprawdę kozak, aha.
What I did.
A też mam książkę, rozpakowałem je, ło.
I unpacked. Check out the unpacking job.
Ale kozak. Było tyle rozpakowywania, widzisz? No, jesteś gościu naprawdę kozakiem. Myślę, że mi szkoda, że tak szybko to skipuję. Poważnie. I też nie ma głosu, więc ja muszę wszystko gadać. I też jakby co, szum jest przez ten filmik. To nie jest tak, że szum jest przez moją kamerkę, szum jest przez ten filmik, bo jak skipuję, to jest taki mały szum.
Is
Tworzymy na losowej stronie, zobaczmy. Dobra, no jest, przynieś tam papugi. Aha. Okej, okej. Świn, czy ten. No wiesz, przebić, no dobra, ej, zaraz, chwileczkę, powiedzieć, czy nie chcesz, dobra, czemu? O, śpiewa, czyli gada do tej murzynki. Nie pamiętam, jak się nazywa, więc moja murzynka. Dobra. Tam coś słucha. O niej.
Słucha. Słucha. Nieźle w Hollywood. Dobra. Dobry w łóżku, no to niezły kozak. No, rozumiem. Nic ciekawego nie ma. Hollywood już chyba miałem napisane, muszę to przejrzeć jeszcze. No i 3 minuty zmarnowałem na niczym. Czy coś zrobić, szkoda dla ciebie, potem, no wiesz. To cieszę się. O, gościu, plęczy ci się języczek. Słabo, jest mało kontaktu z dziewczynami. <laughs> Jakbym ja coś wiedział. <clears throat> Nie, dobranoc. No to tylko. Super. Jesteś fajnym typem.
Yeah.
O, teraz gada z tą babką. Weź szybciej. Czemu tu nie ma takich skrótów klawiszowych, że sobie przewijam do pierwszej sekundy czy coś? To było lepsze. Tak to muszę lecieć do tyłu. Nie wiem, czy coś powie, czy nie. Ojeju. Co ja mam powiedzieć? A, dzisiaj byłem sobie w sklepie ogólnie. Nie powiem w jakim sklepie X. I taki typek przede mną kupił sobie, chciałem wziąć pizzę, patrzy, data ważności wygasa, idzie do babki i mówi, że wygasa, wygasa, nie? A ta babka tam patrzy, patrzy, patrzy i się okazało, że wszystkie pizze, jakie były, wygasły, a data ważności wygasła. No i tak wynosili te wszystkie kartony i to bardzo śmiesznie wyglądało. Ja się mówię, aha. No ale ma brzydkie, znaczy zakracone trochę mieszkanie.
I've
Czytałem kaktus, ale to był kaktus, dobra. Chyba, że tak serio powiedziała. Potem się jakoś tłumaczyła. To trochę śmiechawka. Gdzieś książkę leżącą na losowicie też tak zrobię, że też pokażę. Masz za blisko telefon przy twarzy, wiesz dziewczyno. <clears throat> Dziwnie to wygląda. Tak, tak. No. Nie mogę przez skipuj. O, Kolumb był kimś, to mogę potem wpisać Kolumb. Nie, właściwie książka nikomu tego i tak nie śpiewała kiedyś. Kończyła z tym. Zmienia temat. No to szkoda w sumie. Raz, syrenę. Gada tam o swojej twórczości, tam, bo Jezus. A, to chodziło z tym. Dobra. No chyba któryś raz gada o tym kopciuszku. Może sprawdzę, czy coś jest na rzeczy z kopciuszkiem.
To było śmieszne. Poszła niby spać, ale jednak nie. Dobra. Kopciuszek. Fuck. Pierwszy raz gadała o Kopciuszku. O, widzicie, z każdym razem, jak coś obejrzymy, to mija trochę czasu. O, tylko mi to dobrze, że nie 6. Bardzo fajnie. To jest to, gościu. Też trochę jestem smutny, bo w tych wszystkich czterech poprzednich odcinkach mogło być coś wcześniej z tych filmów, ale jednak nie, może z tej miłości coś innego było, tego już nie wiem. To już to nieważne, może coś innego znajdę. Rozumiesz. Dobra, skipujemy. Umiem szybko czytać, więc spoko. A, gada o jego przeszłości gadają. Dobra, teraz trochę babki. Gadał o tym, że był w więzieniu, tam coś z ojcem było i policjantami. I pewnie dlatego potem został w FBI. Kogoś jest w FBI.
Chair.
Zmarł mój przyjaciel, przedawkował i głupot. Pewnie to był typek, którego zabił. Nie wiem pojęcia o czym. O kim on gada, nie mówi imion. A imiona trochę bardziej już kojarzę. Wiem, że Paul nie żyje. Chciał być autentyczny. Ojej, nie wyszło. <clears throat> Co z rodziną, że twoja mama? No, on cały czas będzie gadał z tą murzynką, tak mi się zdaje. Jak śpiew, to tylko ta murzynka. Dobranoc, to Elko. Kogo jeszcze mamy? O!
Oh, wait, wait, wait. Okay, sing me a song.
Czekaj, zaśpiewaj mi coś. Nie. Co? Ej, halo? Jest, mamy coś. Bęgi, bęgi, jakby nie było tego za dużo. To jest na szczęście coś, w sumie nie muszę tego pisać, bo i tak to nic więcej nie ma, więc...
You.
Jesteś Freddy, a nie Ewa. Nie wierzę. Nie patrzy. No, ale wiadomo, że patrzy. Ejo. Ejo, ejo. <laughs> Czy nie, muszę to posłuchać, naprawdę.
Heyo. Dee do dee do dee do dee.
Dobra, robię sobie po prostu pajaca. Hejo.
And I want to.
Więc porządnie, dobra, będzie teraz śpiewała. Chyba że nie.
I've got a like black suit or something. Maybe.
A, Blues Brothers, dobra.
The beard ruins these ideas.
Broda ci nie pozwala. Mogę napisać broda. Zaraz, to są czarny charakter. Kogo ma się przebrać, czyli Halloween. E, F mnie.
Freddie doesn't want to sing.
Kto to jest?
Not with anyone watching.
Czy to jest ta może K? Tak. O Boże. O Boże. Ten w ogóle typek, to on ma dziecko, ma żonę chyba. I z nią się dogaduje, bo jest jakimś tym, mówiłem, agentem FBI, a ona jest w jakiejś grupce terrorystycznej podobno. I to jest coś. Czekajcie, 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 czekajcie. Ktoś do niej przyszedł, ale niestety nie dowiemy się kto. Zrobiłem już wszystko śpiewać. Śpiewać. No, tak przeskipowałem, że niczego się nie dowiedziałem. Dobra, weźmy coś, co mam mało, na przykład taśmy. No, tasiem jest mało i to ja rozumiem. Tylko minuta do tyłu, no to sponia. I to jest to. Bo teraz jak będę takie znajdował rzeczy, to jest mało, to mi będzie tyle lepiej szło, ale już widziałem, że jest jakieś imię, więc... Tego. Będzie problem. Okej, tu mają jakiś jacht. Zobaczmy, co tam masz. Ją znaleźć. Tylko kogo?
Angled, motion triggered.
Szeroko. A, aktywacja ruchu. A, czyli masz szukać ten. Masz szukać kamerę, która się sama aktywuje. No. Zobacz, spytajmy. Mam już Simona? Nie. Zajebiście. Simon.
Hey, about Simon wanted to.
Simon was a cocksucker.
Napiszę potem jak, bo to też może coś być.
You think Riordan?
Dużo imion. Czym? Kto samą kamerą? Czy to jest przypadkiem... To jest chyba prezerwatywa z kamerą. To by było dość dziwne.
Looks at you.
Czekaj. A, przed chwilą go patrzyłem chyba. Riordan będzie szukał zemsty. No, czyli coś się stało. Dobra, do roboty, tak. Nie rozumiem tylko. Czekajcie, czekajcie.
How long are you closing the bridge for?
Jak długo chcecie zamknąć most, więc myślę, że mogę zamknąć most na jakiś tydzień. A, czyli znowu o faszystach. No, zobaczmy co tam masz. Dobra, słuchaj. Pytasz, czy sądzę, czy jeden dzień wystarczy, by zmienić świat? Nie, nie sądzę, ale musimy coś zrobić, bym mógł zrobić ten most niego. Wiesz, muszę przestać być mostem. Czemu oni chcą, żeby most przestał być mostem? O, ale plan B będzie ciekawszy na pewno. Wysadzą most. A, wiedziałem. Czekajcie, co?
No, my bridge.
Jak most na kawaii. Mamy coś z kawaii, super. Kawaii. T, A, H, T. Most. Dobra, trzy nowe rzeczy dochodzą, jak się cieszę. Bang, bang, o Jezus, jak ja już dużo tego przejrzałem. Riodan chyba był ostatnio. Być może.
You think Riordan?
W sumie mogłem tego nie robić. Trochę skip. A, w tym odcinku jakoś mało się stało. Tak widzę. O, dobra, leci plan B.
Nobody gets
Dobra, nie możemy zrobić nocą. To możemy mieć tyle materiałów wybuchowych. No, a to dalej ten z tym rurociągiem. Nie wiem, o co chodzi na razie z rurociągiem. Ale to coś ważnego.
Talking.
Jest... Nie, niestety. I muszę zrobić tak. Kopiuj i oglądam dalej.
Saginaw, Midland, Flushing, Flint, you name it.
Stop talking.
A dlaczego to zrobiłem?
Just keep quiet, no matter how much you want to talk. People hate silence.
Bo potem będę po kolei sprawdzał, bo to mogą być jakieś imiona albo nazwiska.
Eevee. <laughs> Eevee. Dobra. To tak. Chyba nie. Chyba nic nie znaczy, wiecie? Niestety nie. Dobra. Co to było to kawaii? Kawaii. Fuck, pomyliłem się. Bang, bang. Kwai. O Boże, jaki jestem pierdolec. Oglądamy Kwai jeszcze. Nie chcę, nie no, od nowa, czy tego. O, ale to już jest to, co było wcześniej z mostem, na to wygląda, który chcieli wysadzić. Albo teraz gadają o tym wysadzeniu mostu. Dobra, dobra, dobra. Na sam... O, tu.
Yes.
Hey. Oh, wow. This is very...
To może być coś ważnego, nie mam pojęcia. Czy dobra, trochę będę skipował. Arnhub z grupy organizacyjnej 1. Jaki jest plan?
Highway 7. And they're both fed into and, well,
Cholipka, myślałem, że coś będzie z autostradą. A, mogę potem jeszcze napisać tylko autostradę. Prowadzimy do zamknięcia mostu. Co się stanie? Zmusimy ich do zrobienia objazdu, aby ich opuściło. <laughs> On gada to samo. Gada to samo, co temu typowi. Teraz powie, że jest plan B. No, on gada o tym planie B.
Mówi to samo, co tamtego typa. Dobra, autostradę wpiszę. Albo sam most.
Why don't you guys...
Zajebiście, jest jeszcze Tom. Autostrada. Jest już tak dużo rzeczy, że ja pierdykam.
That's okay. David, Eric, why don't you guys just go outside?
Może wyjdziecie na zewnątrz, może wyjście na zewnątrz, to by było coś fajnego. A co jeszcze jest? A. O, z Tomem będzie szybko.
Look,
Słuchaj. Green Store od pana, pizda Tom. Sobie wariata. Czekaj, jak to słyszałeś? Czekaj, wiedziałeś o tym? Czy to z powodu Simona? Jak załatwić to z moją grupą? Ściągasz mnie. Kurwa, posłuchaj. Co? Jeszcze tutaj nie skończyliśmy, dobra. To nie koniec, nie skończyliśmy. Uuu, tutaj coś grubego się stało. Niestety nie wiem co. To teraz lecimy autostrada. Jest coś za dużo. Nie chce mi się tego oglądać. Kwai. O, kwaj obejrzeliśmy, to mogę już sobie ucinąć. Jacht. Nic nie ma z jachtem. Dobra. Most. Mostem jest więcej. O, jest jedna rzecz, której nie będzie. Dobra, ale w tym odcinku myślę, że i tak będzie na tyle. W kolejnym ogarniemy resztę rzeczy. Czyli spróbujemy skrócić naszą listę. To na pewno mi nie wyjdzie, ale spróbujemy. No, więc cześć.